Witam gorąco wszystkich, ja jestem Dariis i zapraszam Was na kolejny odcinek Daily Vloga ze Szpakowa. No i tak, udało mi się rozsiać wczoraj nawóz i udało, udało mi się uruchomić sprzedaż tego nawozu, także no, jak widzicie, znowu pieniążki wpadły na konto. Bardzo fajnie, mam nadzieję, że teraz będzie to płynnie wyglądało i przebiegało, także jest ok na razie. Nie muszę nic więcej kombinować, e, bo był pełny, pewny zastój, jeśli chodzi o, o ten, o sztuczny nawóz, e, który produkuję. E, teraz tak, e, myślałem, że uruchomię tą fabrykę, ale jeszcze, jeszcze się wstrzymię, no bo tu się udało, to na razie, e, na razie robimy tutaj. Ale plany tam będą. Tam pojedziemy, popatrzymy się również spokojnie, z czasem. E, dzisiaj jeszcze przy okazji, że jestem przy laptopie, e, należałoby kupić jeszcze jedną ziemię. Chodzi mi o sto dziewiętnastkę. Będzie tutaj połączona z tym wszystkim. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. E, sto dziewiętnastka. Ile ona to kosztuje? sto trzydzieści, sto trzydzieści dziewięć tysięcy, także zakup terenu. Ok, teraz jeszcze tylko kupię e, zabadanie gleby. No i tak to wygląda. E, czyli jest ok. No ja, jasne jest chyba w porządku. Mi się wydaje, że ciemno powinno, ciemno powinno być. No. No to tak to wygląda. Znaczy tu jest jasne, bo tu nie ma żadnej uprawy. I, i tu też. Także zobaczymy, jak u, e, zasiejemy tam coś. E, posadzimy, zasiejemy. Tutaj jest ta fabryka, dlatego to jest takie wycięte. Ok, tak. Nie wiem, może jeszcze uda mi się coś tutaj postawić. To by to pole było takie... On takie, tak, tak czy inaczej będzie takie dziwne. O. Tutaj jeszcze będzie można coś postawić. Także mam trochę miejsca jeszcze na budynki. E, teraz tak. E, to, to, to. Dobra. E, dzisiaj w takim razie najpierw sobie sprawdzimy jeszcze zwierzęta przed wyruszeniem w drogę. Jeśli chodzi o jedzenie, to jak mówię, były nakarmione i jest tego troszeczkę zrobionego Tiamaru, więc tutaj powinno być ok. Mleko, gnojówka tysiąc pięćset, gnojówka tysiąc dwieście, mleko osiemset, to mleko zostało wywiezione ostatnio. Teraz tu by trzeba było mleko pozbierać z jednego, tu z drugiego mleko i z trzeciego mleko. No i to zawieźć na produkcję, także się tym zajmiemy. Dobra. A, jeszcze tylko miałem sprawdzić wodę, jak na pastwiskach z wodą jest. Tutaj jest szczeń, tu jest wody jest dość. Tutaj jest budynek i tu jest wody dość. Dobra.
Możemy zająć się teraz pracą. Teraz tak, <clears throat> ale się fajnie zrobiło. Mam nadzieję, że śniegiem sypnie, żeby znowu <laughs> można było pług wykorzystać, bo normalnie wczoraj to było... O, było. Dobra. Eee, najpierw przewieziemy sobie kompost, bo zrobił się w biogazowni. Kiszonkę jeszcze wczoraj udało mi się też przewieźć do biogazowni, żeby się przerobiła. Przerobiła się, także myślę, że można było teraz przewieźć kompost do tego. No i zaczęło prószyć śniegiem, bardzo fajnie. Bardzo fajna atmosfera się zrobiła. Zimowa, mroźno, śnieżnie. <laughs> No i co? Później e, po tym e, trzeba będzie... O, i tu trzeba naprawić kolegę. Trzeba remont zrobić, bo już kiepsko. E, później trzeba będzie na piekarnię zajechać, ogarnąć piekarnię. Może uda się coś dzisiaj sprzedać. Jeśli nie dzisiaj, to pewnie jutro. Ok, dwadzieścia tysięcy. Jak nie dzisiaj, to może jutro, ale już muszę myśleć nad tym, żeby ogarnąć te rzeczy też. Mianowicie tartak i produkcja mebli, bo to trzeba by było ogarnąć te tematy obydwa. Dobra, tu już jest, niech się to robi. Ok. Eee, tutaj stąd gnojówkę na razie zostawię, niech się to na razie przerabia. I jedynie co, to będę musiał wsypać yy, tego obornika trochę. Nie obornika, co ja mówię obornika. Kiszonki jeszcze przesypać. Żeby też się tam coś nie coś robiło. <clears throat> Teraz jeszcze tak. W tej przyczepie mam sypki nawóz. Dlaczego? Dlatego, że jeśli go wsypię do tego silosu, no to później będzie blokować produkcję. Ja bym musiał to przesypać. O, może sobie wykorzystam rurę do przesypu. Przesypię sobie do tej przyczepy na razie nawóz, bo tam przyczepy i tak na razie nie potrzebuję, a tamto będę potrzebował, bo będę musiał kiszonkę przewieźć. A w tej nie chcę przewozić kiszonki. Także ja sobie tutaj pod tą rurę podjadę, żeby mi się to przesypało. Jest? Chyba jest. Aj.
No. Takie uroki. Bycia grubym. <laughs> Eee, dobra, teraz pytanie, czy to się uda tam przesypać. O, zostanie jeszcze trzy tysiące. No, no, co zrobić? Trzeba będzie to trzy tysiące trzeba wsypać do tego. Do silosu. Dobra. Przesypuje się. Ok. No najważniejsze, że się przesypuje. Tak się patrzę, jaki tam przemiał jest. Ale, ale widzę, że daje radę. Nieźle. O! Tak by to nie mogło, kurczę. A, chyba żebym zmienił tam, ale już mi się nie opłaca robić, bo już jest prawie pełne. No, już więcej chyba nie wejdzie. Dobra, widzę, że już, już nie weszło więcej. Dobra. Ok, zostało w rurze już. Teraz tak, to wsypiemy sobie tutaj. No i teraz wezmę sobie kiszonkę, naładuję i przewiozę do biogazowni. Jeszcze się tak zastanawiam, bo mam taką cichą nadzieję, że teraz jak wsypałem mniejszą ilość, że może sobie to prze, prze ten, przeniesie i sprzeda mi to. Albo sprzeda mi prosto z tego silosu. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Niechaj sobie zerknę na produkcję. O, tu mąkę, wodę, cukier, masło. O, tu trzeba z piekarnią robić. Także dużo roboty będzie też z piekarnią do ogarnięcia. Jejku, tam miałem im jeszcze słomy zawieźć na ostatni rzut. Tutaj jest ok.
Tu trzeba mleko. No a tutaj teraz kiszonkę dowiozę i jeszcze kompost jest. Tutaj kompost. Zobaczymy, czy to się sprzeda. Jak się sprzeda, to fajnie. To będę wiedział, że to już działa poprawnie. No tam do tego trzeba zajechać. Tu wody jeszcze jest dość. No tu się robi. Dobra. <clears throat> Dobra, przesypiemy sobie kiszonkę. A czemu się zaznaczył? Co ja to znowu zaznaczyłem? Czemu jest tam zaznaczone to? No i niech się to robi na spokojnie. Tada. Ja ten nawóz na razie tam zostawię. Sobie sprawdzę, czy, e, czy to się zrobi, czy nie. Jak nie, no to trudno. Dobra. Teraz tak, wypadałoby wziąć e, mleko wywieźć. Tylko z tamtych pozbierać trzeba będzie mleko. Dobra, to sobie zamkniemy. To sobie to zostawię. I jedziemy tak, mleko pozbierać, piekarnię ogarnąć. I jak czas starczy, to jeszcze zrobię z tym, z tym, e, z meblami i z tartakiem zobaczymy. No a później to jak zawsze na samym końcu szklarnia i, i inne rzeczy, które mi się przypomną, jeśli czasu wystarczy.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
No zobaczymy, czy uda się to przewieźć. Ha. Nie ma tutaj pasów, więc ja muszę z tym uważać. Nie wiem, czy nie lepiej na widłach przewieźć to do sprzedaży. No zobaczę. Zaraz się okaże. No, a tak poza tym powiem wam, że ten szamasz, pług, to ma wielką moc. Niesamowitą. Nie wiem, chciałem po prostu... Tak się ucieszyłem, że ten śnieg już się odłożył. Już y, miałem problem przejechać do farmy z drogi głównej. No i sobie myślę, a fajnie, zrobię jeszcze z tym, będzie okazja wykorzystać ten pług. O, ale będzie mega, nie? No i co? Wy... Wyjechałem, chciałem podłączyć go do Deutz-Fahra. <laughs> I odkryłem, że ma niesamowitą magiczną moc. Ja chyba będę woził to sam na tych widłach, bo na widłach mam przynajmniej ten trzydzieści tysięcy za dwie, no ładnie. Eee, dobra, dokończę z tym pługiem i naprawdę byłem w szoku. Całą wioskę jednym dotknięciem ziemi e, ten odśnieżył. <laughs> O rany. Dobra. Eee, no czasem tak bywa. Wracając do sprzedaży. Za mebelki tam było sześć palet, to trzydzieści tysięcy dostałem. Tutaj widać za dwie ściany płacą mi też prawie trzydzieści. A są jeszcze chyba raz, dwa, jeszcze trzy są do sprzedania. Także kolejne pieniążki będą. Bardzo się cieszę z tego powodu. Też było trochę ze sprzedaży z piekarni. Później było trochę soków narobiło się. No, powiem wam, taki dość obfity w pieniążki dzień dzisiaj był. Jeszcze ser mam do sprzedania, także to jeszcze nie jest koniec. I jeszcze muszę ogarnąć ten szklarnię, więc to też nie będzie jeszcze koniec. No. Tu teraz, kurczę, to są dość szerokie palety. No nie wezmę dwóch, ale mogę użyć pasów, żeby mi się to jakoś nie kobrtnęło. Mam nadzieję, że działają te pasy. Ja do góry. I będę mógł troszeczkę może szybciej jechać. Wykorzystam sobie tutaj skrót może nawet, żeby na drogę nie wyjeżdżać, nie robić niebezpieczeństwa. O, sprzedało się. Super.
Dobra. Kolejne. Także czternaście, no i całe piętnaście tysięcy za ścianę. No to dobra, dobra cena jest, także myślę, że dobijemy do, może nawet do dziewięćset. Milion, czy będzie dzisiaj? No nie wiem. Jutro może być już milion, także w następnym odcinku szykujcie się na to, że pierwszy milion będzie. <laughs> Bo na razie już nic nie mam co inwestować. Chyba, no nie, no mam jedną rzecz na myśli, ale nie wiem, czy to będzie już w tym sezonie. Zobaczymy. Może. Planuję tu tą działeczkę, gospodarstwo tutaj kupić małe, bo jak wcześniej patrzyłem na ten, na ten budynek, to tam jest obora, więc można było sobie to kupić i no krówki znowu dorzucić sobie jeszcze, nie? Czemu nie? Ten parmezan bardzo fajnie schodzi, więc można, więc można sobie podziałać z tym parmezanem. Jest popyt. Pieczywo też schodzi, także czemu nie parmezan? I ludziom smakowało. Przyjeżdżają nawet z Warszawy, żeby kupować parmezan. <laughs> Kolejka jak na tym Deadly Squad. Fuck. <laughs> Dobra, to to już będzie ogarnięte i meble na obecną chwilę są zrobione. Super. No, osiemset dziewięćdziesiąt trzy. Teraz jeszcze ser dorzucę do sprzedaży i na pewno już będzie pierwszy milion, także zostańcie ze mną. <laughs> Będzie noworoczny pierwszy milion. Ok. Teraz tam napakujemy sera jeszcze. I pie i skrzyneczkę rzucimy i będzie. E, nie ma pier. Jejku, ale ja jestem mam nieogarnięty. Ja myślałem, że jest dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, to jest osiemset. Dobra, nie będzie. O, ja taki nieogarnięty. Raczej się tutaj tyle parmezanu nie ro-, nie narobiło, żeby było ponad sto tysięcy. Nie, to nie, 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 nie może być. No a wracając do tematu, także yy, jeśli chodzi o piekarnię, to muszę yy, w piekarni dokupić mąkę, wodę, bo produkcja może stanąć za niedługo, także wezmę, zaraz skoczę z tym ogarnę.
Już mamy szóstą godzinę. No powiem wam, jak na szóstą godzinę to jeszcze nie jest tak źle z tym, no przez okno widać jeszcze świt, blady, <laughs> ale widać świt. Dobra. Tu mamy skrzyneczkę, będzie dziewięćset tysięcy, no. Także, tak jak mówię, no jutro. Trochę się za bardzo pośpieszyłem z tym werdyktem. To jest dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia sześć już prawie za, za te, e, ser, za skrzyneczkę. Także już powoli cena idzie w górę, co mnie cieszy. Także tego mleka będę mógł tu spokojnie więcej przywozić. Właśnie tak myślę, chyba wezmę, kupię to gospodarstwo, żeby mieć tutaj krowy jeszcze. Bo jednak ten parmezan to jest dobra sprawa, chcąc nie chcąc. A jak zbyt jest, to trzeba cisnąć. Tego T M R-u mam, więc można spokojnie więcej, e, krów też mieć, więc czemu nie? Łąk teraz jest do zrobienia dużo, więc się będzie to szybko teraz robić. Więcej tego T M R-u będzie. O, to już jest druga skrzyneczka. Ale widzę, że jeszcze nie. Dobra. No już trzecia raczej chyba nie będzie pełna, mi się wydaje. O, będzie blisko miliona. Będzie blisko. O, już cena nawet poszła do góry. Już jest dwadzieścia, ponad dwadzieścia sześć. No to ładnie. No, jeszcze jedna, to już chyba nawet niepełna będzie. A, nie, zrobiło się, zrobił się ser. Proszę bardzo. Jeszcze się pojawił. Więc może jeszcze jedna skrzyneczka będzie. No, zaczyna się robić ciekawie. Ale jak teraz się nie będzie pojawiać, to już nie jest ten. Już taka cicha nadzieja się pojawiła, że tego sera będzie tyle, aby osiągnąć ten milion pierwszy, ale nie ma szans, już się nie pojawia. Jak będzie jeszcze to pełne, to będzie git.
No. Jeszcze trochę. <laughs> I chyba już jest pełna, mi się wydaje już. Nie. Teraz będzie pełna. Jest pełna. Jeszcze jedna skrzyneczka. No. To ile brakuje? O, ale mi przeleciało zwierzę. No, będzie dzisiaj milion. Będzie dzisiaj milion, bo jeszcze będę miał sprzedaż z tego. Z, ze szklarni. I ze szklarni mam gdzieś tak około trzydziestu tysięcy. No, także lekko dzisiaj będzie. No cóż, ja myślę, że hmm, nie wiem, albo jeszcze zakupię dzisiaj tą oborę i nie będzie miliona. Nie zrobimy sobie milion kiedy indziej. Albo po prostu będzie milion jutro. Zobaczymy. No, wyjdzie jak wyjdzie. Dobra, jadę do sklepu. A, także z tej strony już się będę z wami żegnał. Dzięki za uwagę, dzięki, że jesteście, dzięki, że wspieracie. No i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam gorąco. Na razie. Cześć.